Witam, poczekajcie. Dobra. Witam was w numer trzy. Przed chwilą zrobiliśmy ten dwa i pół. Mam nadzieję, że oglądaliście, chociaż zbyt ciekawy to on nie był. Teraz trzeba pozbierać te ostrożnie, żeby mieć ich jak najwięcej. Bo ostatnim razem tego nie zrobiłem i miałem problem. Dobra, mam ich jak najwięcej. Ostatnim razem weszliśmy tutaj. No. I tego... Tego chyba w dwójeczce nie było. Niektóre zadania potrzebują więcej uwagi i obserwacji. Dobra, to jeszcze raz to zbieramy. Tu, tu. Kurde, przerwało się. Tu, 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 e, tu, tu, tu. Kurde, dobra. Ehm, teraz tak. Dobra, już będę robił to powoli. Przed chwilą to robiłem na speedzie bardzo. Żeby zdążyć, znaczy żeby nadrobić z tym, co się straciło. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko, że się napiję herbatki. Nowe umiejętności pozwalają pro- robić progres. Dobra. Um, tutaj. Wiem, że jeszcze coś robiliśmy. Coś podobnego już w poprzednim odcinku, a czyli no w dwójeczce. Chyba próbowałem też ostatnim razem przejść. Opa! Nie to. Opa! Nie to. I, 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 nie to. Mm, nie udało się. Ale mam dużo klocków. I to wystarczy, żeby zrobić to. I... Nie, to chyba czytałem już. To już było. Czyli co, połowa gry już?
Butelka. W połowie pełna? Czy w połowie pusta? Oto jest pytanie. A co tu mamy? Ja nie pójdę za strzałką. I to był błąd. E, droga z najmniejszym oporem jest... Kurczę, nie pamiętam co walid. Chyba dobrą opcją. Nie wiem. Albo złą opcją. Jedno z dwóch. Na pewno. A nie, to poczekajcie, tu były schody. No właśnie. O! Skoro mamy... Co? Nie mogę? Uda się przejść? Kurde. Już wiem. Oj, nie to chciałem. Spróbuję to wszystko zapełnić. Kurczę, nie dało się zabrać. O! Oj, hop. O, szybko, szybko. Jeszcze raz. Kurde. Niech to powtórzy jeszcze raz. Kurde, nie da się przejść tędy. Spróbuję tam wskoczyć. Hopa. Hop. O, udało się. Coś mi się nie chce tam iść, wiecie? Może kiedy indziej. Nie, chwila. Poczekajmy. Dobra. Idziemy w lewo. Wybierając jedną ście- ścieżkę, często znaczy, że e, tracimy tą drugą. I tak coś podejrzewałem, że tu trafimy. Bo ja pamiętałem tamto. Oj! Dobra. Chyba złapałem z powrotem. Dobra, i gdzie możemy jeszcze pójść? Tu coś mamy. Tu coś było. A, w tą stronę. Tak? Czy nie? Dobra, będę się na to patrzył. O, widzę, zamyka się powoli. Dobra, gdzieś przeszliśmy. Cierpliwość ma swoje nagrody. Um, Już chyba wiem, o co chodzi. Hop. Kurde, nie, nie trafiłem. I hop. O, jest. Dobrze. Nie ma nic złego w braniu skrótów. Wybieraniu skrótów. Czy mi się daje, czy... I znowu tu trafiliśmy, no. Nie chce mi się tego znowu. Nie, nie będę znowu tego robił. Ile już tego mamy? Naprawdę już dużo w... z gry zrobiliśmy. Może tutaj? A nie, to jest to. Hopa. A może tak? Chwila, nie? Tak czy... Tak. I, no kurczę, czemu to nie chcę przejść? Całość trzeba połączyć, jak zgaduję, ale... No, czemu oni się nie stworzyły? Dwa klocki, o. Ach. Nie da się przejść, bu. A tu w dół szliśmy? Chyba tak. Ale nie mam pewności. Chyba się nie udało. A nie, dobra, to jest to. A, dobra, chyba szliśmy. A, tak, to jest to miejsce, dobra. To gdzie jeszcze nas nie było? Tu nas nie było. Ha! Kurde, nie, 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 nie. I zwaliłem. E, poczekajcie, jeszcze raz. I hop, hop. Zauważyłem to, jak wtedy się wypełniały te i chciałem zobaczyć, czy to zadziała. No czemu?
Hop, hop, hop. Hop. Dobrze. W sumie dobrze idzie. I chyba teraz będziemy mieli wystarczająco, żeby zapełnić to. O, dobra, ale powinno być wystarczająco. Jej! O, jest żółty. When you have... Kiedy nie masz tego... Nie, poczekaj. Kiedy to, co masz, nie jest wystarczające, znajdź sposób, żeby obrócić to w więcej. Aha, dobra, kapuję. Oj, nie tak. To w to miejsce... Nie, źle. To tak, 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 tak. I brakuje mi klocków. Dobra, chyba wszystko. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, tak, tak. I teraz, żeby one zrobiły to w tym samym czasie. Trzeba to zrobić mądrze. Super. Ten ma najdłuższą drogę, więc najbliżej tego. No, kurczę. I znowu zabrakło klocków. A tak, zapomniałem. Eee, w to... Nie to. Mm, ten ma najkrótszą drogę, więc najdalej od tego. Nie wiem, spróbujmy tak. Myślę, że to w tym miejscu. Nie, to nie dało nic. Eee, ten, ten, ten. Uda się? Kurde. Hmm. Ale tam jest chyba kilka dojść, tak jak z poprzednim. Chyba będzie kilka dojść. Dobra, wrócimy tu najwyżej. Jeszcze zobaczę, gdzie możemy pójść. Tu coś jest.
Ale nie, tu nie damy rady, dopóki nie będziemy mieli czerwonych. Jestem ciekaw, czy uda się zrobić w ciągu tej godziny. Ukryte za szkłem. Ciekawe co. O, teraz tą ścianę można zniszczyć, dobra. No come on! O, ich... No, kurczę, już było, no. Jest! Udało się! W końcu! Z większym doświadczeniem poprzednie wyzwania nie są aż takie trudne. Oj, nie tak. No i co to dało? Nic. Aha, dobra. Jeśli brakuje ci informacji, łatwo można się pomylić. Tak mi się wydaje, że to. I teraz w tą stronę. No i to. I znowu problem z tym. No właśnie o tym mówiłem, kiedy mówiłem, że zauważyłem, że to... Oj! Kurczę, było dobrze. No, nie mogę od razu obu. No, cholera. Aha. I hop. Kurde. Dobra. Przemyślmy to. Może tak? Nie, to nie działa. I... No, uda się? Nie udało się. Ta dziura tu jest największa, ale... Ja! No czemu to się nie udaje? Mam niby tędy przejść, tak mi strzałki pokazywały. Czyli dam radę tędy przejść. O! Dobra, jak ja to zrobiłem teraz? O, to jest pytanie.
Nie, no nie da się tego. Teoretycznie to powinno być łatwe. Ale tylko teoretycznie. Hmm. No nie da się. I niech to. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, później tu przyjdziemy. Wszędzie później przyjdziemy. A tutaj nie byliśmy? No właśnie, my chyba wtedy... A tego nie czytałem. Spadamy, kiedy nie ma nic, co by nas wsparło. Czy tam jest ten fly, czy to... Tam było, dobra, nieważne. Dobra, już wiem, jak to zrobić. I uda się, nie udało się. O właśnie, tak to trzeba zrobić. I teraz w odpowiednim momencie. I niech to. Niech to nie uda się. Jest, udało się! Ja jestem na najlepszy. No i co? Nic tu nie daje. Oj. Może nie tak to miało wyglądać. Tak. Tak, tak, tak. Jej. Nie ma potrzeby rozbierać tego, co już działa. Albo psuć, albo... No rozbierać na części. Dobra. Podejrzewam, że chyba wiem, o co chodzi.
No kurczę, tylko żeby to chciało się zniszczyć w tamtą stronę. Albo... No cholera jasna. To nie chce działać tak jak chcę. To co? To zostało nam przejść tu. Później się z tamtym czymś pomęczymy. Aha, dobra. No i to coś. Ten, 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 ten. No. No, mógłbyś proszę? No. To jest takie problematyczne. Hmm. Ten, ten, ten. Dobra, może się uda. Już! Ta. Chciałoby się. Było. Jak to zrobić? Tego się nie da zrobić. Mm, dobra. Tego się nie da zrobić, to na pewno. Mam, mam wystarczająco. Zrobimy dokładnie ten sam sposób, co poprzednim razem. Hihihi. Zablokujemy tyle ich, ile się da. Czyli prawdopodobnie wszystko. I teraz to.
Już blisko. I teraz tak. Trzeba sobie jeszcze przejście zrobić. Dobra, no udało się. To jest plus, udało się. Um, żeby dojść do rozwiązania, musimy wyciąć to, co nie działa. Pozbyć się tego, co nie działa może. I znowu ta ściana. Chwilę, czy to jest... O, to jest znowu to coś. Pamiętacie to? No. Czemu to jest takie problematyczne zawsze? Aj, no. Same problemy tylko. Dobra, i zobaczymy, jak będzie działała ta reakcja łańcuchowa. Mam nadzieję, że tak jak zaplanuję. No! Dobra. Mamy wystarczająco i mamy... Kurde. Mamy wystarczająco i mamy rzut. Teraz tylko, żeby na równym tym. Jest, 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 jest! Udało się. Odpowiednie decyzje w odpowiednim czasie e, pozwolą ci dotrzeć tam, gdzie chcesz być. I mamy żółty! O, super, dobra. Kolejne wyjście. Im więcej zwiedzamy, tym bardziej wszystko jest powiązane.